Kurwa ksywkuj do chuja.
W dupie to kurwa mam.
Eee, leż spokojnie, kurwa.
Leż, <laughs> leż spokojnie.
Work, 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 jeszcze raz work.
Pokazywałeś na klasa na zdjęcie? Jak ten?
Jakie? Czekaj.
No. Tak filmik i zdjęcie. Jak spałem tutaj na siedząco w okularkach.
Nie, właśnie nie.
A nie gadaj.
Tak się zajebałem. Tak się z Norbertem zajebałem.
A jak ja mu jedną kurwa zajebistą fotę jebnąłem. Uuu. To była fota.
Z Spawalniczych na, na pokoju siedziałem?
Ma nie... <laughs> Co?
Ja mam siedemdziesiątki.
Z Spawalniczych co siedziałem na pokoju?
Kurwa, z twoją żarówką mam też. <laughs> Kurwa.
Daj mi siedemdziesiątkę.
Pójdzie do niedowiary, pójdzie.
siedemdziesiąt.
siedemdziesiąt.
Tak się bawi ekipa na dachu.
Tak się bawi, tak się bawi, B K S.
Tak się bawi, tak się bawi, ja szczębię!
I weź nagle kurwa na dół, a kopiek.
Kur... Ale kopło kolegę! Uważaj, bo się przewróci. Ja nie robię. A no, trochę robimy.
Tylko trochę.
Daj ujęcie tutaj na dół, kurwa.
No, tylko troszeczkę.
Jak, jak, jak jest kurwa nisko.
Grunt to dobra zabawa. Daj, daj żaru. Moja zapalara.
Piłem się kurwa dzisiaj, tak?
To? Ja kupiłem za kurwa, ty że se kupił, kurwa. Że se kupił. Kurwa, kupił, że go se kupił, kurwa. Co zapierdolił mi i mówi, że se kupił.
A co kurwa, zapierdalać się, zapierdalać się, kupuje się kurwa.
Tak, kurwa, bo to kurwa, ja podwyżkę dostałem.
Morda kurwa, bo gumą.
Zamknij się, psi wymazie pierdolony.
O kurwa, ty mała kurewko.
Kiedy cię dojadą, będziesz robił za kondona, kurwa.
Eee, kurwa, kontroluj bajerę, ci powiedziałem, kurwa. Ale spokojnie tam, kurwa. Kurwa, całe życie, kurwa, całe życie.
Całe życie z wariatami, kurwa. O, nagra ten ryj, kurwa, zakuty.
Dobrze, chociaż... Dobrze, jeź pizdu do domu, chociaż odpocznę.
Kurwa, pawian.
Pawian, ty kurwa.
Takim ryjem, kurwa, ja takim ryjem kanałami chodził do roboty, kurwa.
Ze względu na drastyczne sceny w późniejszym filmie przerywamy transmisję.
Ale w niedzielę to na rano.
Mordobicie będzie zaraz.